W audycji Książka na fali opowiadamy o nowościach literackich, dyskutujemy, polemizujemy i przekazujemy to, co w książkach najważniejsze. Tu każdy mól książkowy znajdzie coś dla siebie. Daj się ponieść literackiej fali.
Zapraszamy na audycję w każdą niedzielę w Radiu Fiat.
Witam w kolejnym wydaniu audycji Książka na fali. Przy mikrofonie Agata Olszta. Gorąco zachęcam do tego, żeby ze mną pozostać. Jestem przekonana, że te propozycje, które dla Was przygotowałam, trafią w Wasze gusta. Nie przedłużając, przejdźmy do pierwszej książki.
Daj się ponieść literackiej fali.
Książka na fali w Radiu Fiat.
Na pierwszy ogień proponuję książkę pod tytułem O poczuciu własnej wartości. Jak docenić i pokochać siebie. Autorką jest Izabela Antosiewicz, za nakład odpowiada RTCK, czyli wydawnictwo Rób to, co kochasz. Z publikacją autorstwa Izabeli Antosiewicz spotykamy się po raz pierwszy. Dowiedzmy się o pisarce czegoś więcej. To certyfikowana trenerka mocnych stron, a ponadto edukatorka, coach i mówczyni. Od 2014 roku przeprowadziła ponad 1,5 tysiąca osób przez proces poznania własnych talentów. Izabela Antosiewicz jest również założycielką społeczności internetowej przytulam.pl. W ramach tej społeczności autorka pomaga usprawniać więzi rodzinne oraz między małżonkami. Zanim jednak przejdziemy do książki, zadajmy sobie kilka ważnych pytań, które będą dla nas dzisiaj punktem wyjścia. Jak to możliwe, że chociaż wszyscy rodzimy się z poczuciem własnej wartości, to później tak wiele osób je traci? Dlaczego ludziom tak trudno jest doceniać siebie samych? Skąd bierze się odwieczne pytanie, co jest ze mną nie tak? Uważam, że każdy z nas doskonale wie, że tego typu wątpliwości potrafią mieć zgubny wpływ na nasze samopoczucie. Jeśli w jakiś sposób czujemy, że na drodze życia utraciliśmy swoją wartość, przez co zaczynamy w siebie wątpić, to zdecydowanie powinniśmy zajrzeć do publikacji pani Antosiewicz. Ale nie snujmy planów na przyszłość i zajrzyjmy do książki już teraz. Pierwszą i podstawową nauką płynącą z książki jest to, czym jest, a czym nie jest poczucie własnej wartości. Wiele osób mylnie utożsamia je bowiem z samooceną lub pewnością siebie. To jednak błąd. Jak wskazuje autorka, każdemu z nas w dzieciństwie, w czasie dorastania i kształtowania osobowości, świat zrobił różne rzeczy, które sprawiły, że poczucie własnej wartości być może przygasło. Dorosłość to poradzenie sobie z tym wszystkim, co nam zrobiono. No właśnie, kolejną nauką, jaką pozyskamy po lekturze przewodnika, jest wiedza o tym, dlaczego jako dorośli mamy tak duże problemy z poczuciem własnej wartości. Dowiemy się więcej o tym, jak styl wychowania obowiązujący w danych czasach rzutuje na dorosłe życie. Swoistą klamrę kompozycyjną tworzy w książce przestrzeń dedykowana temu, na czym zwykle budujemy poczucie własnej wartości, a na czym powinniśmy je budować, jeżeli oczywiście chcemy, by było ono trwałe i solidne. Każda osoba, która postanowi sięgnąć po książkę Izabeli Antosiewicz, pozna wiele innych naprawdę cennych technik, które pozytywnie zreorganizują nasze nastawienie. Nie będę zdradzać szczegółów, ale mogę zafundować naszym drogim molom książkowym niewielki przedsmak. Autorka wyjaśnia, jak radzić sobie z autokrytyką. Jak się okazuje, naprawdę silną bronią, która źle wykorzystana może nas sabotować. Pani Antosiewicz tłumaczy również, czemu w życiu codziennym wchodzimy w różne role i jak skończyć z nakładaniem masek. Wartym wzmianki jest również wątek radzenia sobie z przeszłością. Tylko wtedy, gdy ją przepracujemy, będziemy w stanie odbudować nas samych. Jeśli czujesz się w jakimś wymiarze nieszczęśliwy, czujesz, że nie możesz w pełni rozwinąć skrzydeł, odczuwasz w sobie braki, a dodatkowo nie masz pojęcia, co z tym fantem zrobić, wówczas książka o poczuciu własnej wartości jest dla ciebie. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy zdecydują się na lekturę poradnika Izabeli Antosiewicz, uzyskają tak bardzo potrzebną stabilizację, spełnienie oraz poczucie sensu. Odnalezienia drogi do wszystkich tych stanów oczywiście wszystkim naszym słuchaczom szczerze życzymy.
Książka na fali w Radiu Fiat.
Kolejną książką, którą chcę się z wami dziś podzielić, są Ćwiczenia z radości autorstwa księdza Grzegorza Strzelczyka. Książka jest wydana nakładem przez Znak. Ksiądz Grzegorz Strzelczyk. Jestem w stanie zaryzykować, że to jeden z najoryginalniejszych polskich teologów. Ten prezbiter archidiecezji katowickiej jest autorem licznych publikacji, w których zaprasza czytelników do tego, aby trenować różne dobre stany, na przykład odwagę czy radość, o której wam dziś opowiem. Wśród książek księdza Strzelczyka odnajdziemy również Rozciąganie mózgu, które opracował razem z profesorem Jerzym Vetulanim. Skoncentrujmy się jednak na stanie rzeczy, którym jest radość. Autor na samym początku zaznacza, że powinniśmy przede wszystkim sobie na nią pozwolić. Aby tego dokonać, najpierw należy odnaleźć jej prawdziwe źródło, aby zrozumieć jej istotę, na czym ona tak naprawdę polega. W rzeczywistości otacza nas bardzo dużo mylnych wyobrażeń na temat tego, co przynosi nam radość. Niektóre z nich powinniśmy odrzucić, na innych skoncentrować się z większą uważnością.
I to właśnie świadome podejście do radości, jej praktykowanie i odkrywanie przyczynią się do tego, że stanie się ona zaraźliwa i prawdziwie piękna. Książka księdza Strzelczyka przyniesie nam odpowiedzi na pytanie, skąd czerpać radość. Wyjaśni, czy radość jest tylko i wyłącznie darem, czy też możemy się jej nauczyć. Autor porusza w swojej publikacji jeszcze jedną bardzo istotną kwestię, mianowicie co mamy zrobić, aby nie stracić radości podczas mierzenia się z problemami życia codziennego. Pozostańmy przez moment w temacie codzienności. Sam Bóg obiecuje nam na łamach Pisma Świętego pełnię radości. Święty Paweł dodaje: zawsze się radujcie. Cała Ewangelia jest przecież radosną nowiną. Ale jednak w życiu codziennym, które przepełnione jest często napięciem, utrzymanie radości może być ogromnym wyzwaniem. Może być tak, że zwyczajnie zabraknie nam na radość siły. Kiedy na dodatek obserwujemy to, ile zła i niesprawiedliwości dzieje się na świecie, można pokusić się o stwierdzenie, że radość jest wręcz czymś niestosownym. Z remedium na tego typu wyrzuty sumienia przybywa ksiądz Strzelczyk. Jak już wspomniałam, autor mówi wprost: pozwólmy sobie na radość. Prawdziwa i słuszna radość to przecież to, czego od zawsze chce dla nas Zbawiciel. W kolejnych rozdziałach książki ksiądz Strzelczyk przeprowadzi nas przez różne wymiary radości, począwszy od radości Ducha Świętego, poprzez radość stworzenia, wspólnoty, na radości doskonałej kończąc. No właśnie, ale czy aby na pewno kończąc? Treści płynące z książki można omawiać praktycznie bez końca. Ile ludzi na świecie, tyle podejść do radości. Każdy podejdzie do niej w wyjątkowy sposób. I to jak najbardziej w porządku. Należy jedynie pamiętać o tym, że radość, podobnie jak każdy inny stan ducha, można, a nawet trzeba pielęgnować, a co ważniejsze, podchodzić do niej z rozsądkiem. Kiedy odnajdziemy tę właściwą drogę do prawdziwej radości, to gwarantuję, nie będzie takiej siły, która będzie w stanie wytrącić nam ją z ręki. Książka Ćwiczenia z radości autorstwa księdza Grzegorza Strzelczyka z pewnością nam w tym pomoże.
Daj się ponieść literackiej fali.
Książka na fali w Radiu Fiat.
Przybywam z propozycją, która ucieszy wszystkich entuzjastów historii oraz literatury faktu. Książka, którą wam proponuję, to Święty Doktor. Opowieść o Friedrichu Haasie. Autorem jest Aleksander Nieżny, a za nakład odpowiada edycja Świętego Pawła. Zanim jednak omówimy książkę, dowiedzmy się, kim jest jej autor. Aleksander Nieżny to urodzony w 1940 roku dziennikarz i autor ponad 30 publikacji z dziedziny prozy dokumentalnej i beletrystyki. Jest laureatem Nagrody Literackiego Pisma Związku Pisarzy Rosyjskich, Nagrody Literackiej Wieniec, a także rosyjsko-włoskiej Nagrody Literackiej Moskwa Penne. Nie przedłużając, przejdźmy do książki. Weźmy pod lupę sam tytuł. Święty Doktor. Brzmi enigmatycznie, prawda? Friedrich Haas, bo to o nim traktuje autor, nosił wiele przydomków. Szalony filantrop, przyjaciel nędzarzy, czy też najciekawszy Don Kichot w zniszczonym fraku. Friedrich Haas, w Rosji znany również jako Fiodor Piotrowicz, to postać, o której jedni wyrażali się z pogardą, drudzy z kolei z podziwem i czcią. Jak można zauważyć, jego personalia mają zarówno germańskie, jak i wschodnie brzmienie. Haas przyszedł na świat w 1780 roku w Nadrenii, ale to właśnie Rosję wybrał na swoją drugą ojczyznę. Wśród tamtejszych elit szybko stał się cenionym lekarzem. W związku z tym dorobił się oczywiście pokaźnej fortuny. Fiodor poza tym, że cały czas służył chorym, służył także Bogu. Był oddanym katolikiem. Wiara była jego fundamentem. Motto życiowe doktora było proste w swoim przekazie. Spieszcie się czynić dobro. Kierując się nim, do końca swoich dni walczył z biurokracją, bezdusznością urzędników i brakiem współczucia wśród lokalnych elit. Bardzo poruszającym faktem jest to, że to właśnie dzięki działalności tego człowieka więźniowie zsyłani na Sybir byli zakuwani w lżejsze kajdany. Całkowicie zrezygnowano również ze stosowania wobec nich żelaznych prętów. Fiodor Piotrowicz dedykował całe swoje życie chorym, bezdomnym oraz więźniom. Siły do podejmowania często bardzo ryzykownych inicjatyw dodawała mu wiara i ufność w Panu. Święty Doktor to opowieść, podkreślić należy, wyjątkowo poruszająca, opowieść o miłości do bliźniego, jak również o chęci niesienia pomocy tam, gdzie nikt inny nie ma odwagi pójść. Tam, gdzie ludzie doświadczają największych cierpień. Warto w tym miejscu wspomnieć nieco o realiach XIX-wiecznego Imperium Rosyjskiego. Pod rządami ostatniej carskiej dynastii, rodem Romanowów, kraj był u szczytu swojej świetności. Niestety pozory mogą mylić. Choć Rosja cieszyła się respektem na arenie międzynarodowej, od wewnątrz sytuacja społeczno-ekonomiczna pozostawiała wiele do życzenia. Dla zwykłych obywateli życie w imperium upływało pod znakiem niedostatku, okrucieństwa i fałszu. Sytuacja prezentowała się zupełnie inaczej dla tych, którzy tworzyli ówczesne elity. Należący do nich ludzie nie musieli walczyć o przetrwanie. Piastowali wysokie stanowiska, byli zamożni.
Niestety większość obywateli nie posiadała żadnych przywilejów. To właśnie ku obywatelom swoje oczy zwróciła osoba, jakby się mogło wydawać, z wyższych sfer. Majętna, dobrze wykształcona, obracająca się w szanowanych kręgach. W doktorze Piotrowiczu od zawsze istniała jednak wrażliwość i prawdziwa wiara, co w ówczesnych czasach było stosunkową rzadkością. Przykłady ludzi takich jak Friedrich Haas są nam potrzebne również teraz, w XXI wieku. Działając w imię dobra, tacy ludzie odmieniają współczesny sobie świat na lepszy. I choć od śmierci doktora minęło już ponad 170 lat, świadectwo jego działalności stanowi dla nas najpiękniejszą lekcję empatii, jaką możemy sobie wyobrazić. Spoglądając na czyny tego bohatera, mamy okazję do spojrzenia również w lustro. Po bliższym poznaniu doktora spojrzymy na własne odbicie i zapytamy się w duchu, kim jestem? Co mogę zrobić, żeby też dołożyć cegiełkę pod fundament sprawiedliwego świata? Co mam zmienić sama lub sam w sobie, aby podobnie jak doktor swoim życiem świadczyć o Bożej miłości? Odpowiedź na takie pytania z pewnością odnajdzie nas sama, a lektura świętego doktora autorstwa Aleksandra Nieżnego z pewnością nam to ułatwi.
Książka na fali w Radiu Fiat.
Ostatnią książką, którą chciałam się dzisiaj z wami podzielić, są Łzy Jezusa. Antologia. Autorem jest arcybiskup Fulton Sheen. Książka wydawana jest nakładem przez edycję Świętego Pawła. Kolejny raz na naszej książkowo-radiowej fali gościmy arcybiskupa Fultona Sheena. W ramach krótkiego przypomnienia dodam, że był to arcybiskup tytularny walijskiego Newport, który na co dzień posługiwał w Stanach Zjednoczonych. Autor licznych publikacji. Jedną z nich, Drogę do Szczęścia, omawiałyśmy w audycji z 4 lutego. Kto przegapił, tego odsyłam na YouTube'owy kanał Radia Fiat, aby nadrobił zaległości. Przejdźmy zatem do ostatniej przygotowanej na dziś propozycji. Łzy Jezusa, antologia, to pierwszy w historii kompletny zbiór pism i refleksji arcybiskupa Sheena na temat ostatnich 7 zdań Jezusa z krzyża. Autor w tych 7 zdaniach starał się zawrzeć pełny katechizm życia duchowego. Sama książka podzielona jest na 7 rozdziałów, w których na bazie słów z krzyża dogłębnej refleksji i rozważaniu poddano 7 odrębnych tematów. Warto w tym miejscu przytoczyć ostatnie słowa naszego Zbawiciela. Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Dzisiaj ze mną będziesz w raju. Kobieto, oto syn twój, oto matka twoja. Boże mój, Boże, czemuś mnie opuścił? Pragnę. Wykonało się. Oraz Ojcze, w Twe ręce oddaję mojego ducha.
Z każdej tej sekwencji wynika jedna konkretna nauka, która pozwala czytelnikowi zrozumieć, jak kontynuować cnoty niezłomności ducha, roztropności, sprawiedliwości oraz miłosierdzia. Arcybiskup Sheen pokazuje nam swoisty przewodnik. Z niego dowiemy się między innymi, dlaczego w czasie męki Jezus nigdy nie wspomniał o swojej niewinności. Dlaczego, idąc śladem Jezusa, cierpienia doświadczają najbardziej niewinni? Jaka jest różnica pomiędzy cnotą nadziei a emocją nadziei? Dlaczego po czwartym zdaniu wypowiedzianym z krzyża ziemię spowiła ciemność? Dowiemy się także, w jaki sposób nawrócenie złoczyńcy jest kluczem do przemiany dzisiejszego świata. Dlaczego nadal otrzymujemy przebaczenie mimo tysięcy popełnianych grzechów, skoro upadli aniołowie zostali wiecznie potępieni przez tylko jedno przewinienie? Ostatnią ważną kwestią, jaką porusza autor, jest to, w jaki sposób zazdrość staje się zaprzeczeniem miłości i sprawiedliwości. Choć publikacja jest całkiem obszerna, mówimy tutaj o ponad 450 stronach, naprawdę warto poświęcić jej czas. Codzienna lektura przynajmniej kilku zdań z pewnością pomoże nam lepiej zrozumieć tajemnicę męki i zmartwychwstania naszego Pana. Kto wie, być może odpowie na pewne pytania, które w jakiś sposób prześladują nasze serca, ponieważ nie jesteśmy w stanie w pełni zrozumieć całego misterium. Sumując, jest to propozycja doskonała na cały Wielki Post, ale nie oszukujmy się, praktycznie na cały rok.
Daj się ponieść literackiej fali.
Książka na fali w Radiu Fiat.
Niestety nasz czas powoli dobiega końca, ale bez obaw, już za tydzień o tej samej porze powrócimy do Was z nową dawką dobrych lektur. Przypominam, aby regularnie odwiedzać facebookową stronę Radia Fiat, ponieważ tam bardzo często pojawiają się rozdania związane z audycją. Do usłyszenia, mówi Agata Olszta.
W audycji Książka na fali opowiadamy o nowościach literackich, dyskutujemy, polemizujemy i przekazujemy to, co w książkach najważniejsze. Tu każdy mól książkowy znajdzie coś dla siebie. Daj się ponieść literackiej fali.
Zapraszamy na audycję w każdą niedzielę w Radiu Fiat.